Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Bieńkówce, gdzie będziemy rozmawiać z panią Gabrielą Knapczyk-Kania, która zaledwie w sumie kilka dni temu została dwukrotną mistrzynią świata w Nordic Walking w swojej kategorii wiekowej.
Tak, zgadza się.
Okej, i na początku od razu serdeczne gratulacje, podwójne gratulacje.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I Pani Gabrielo, tak w sumie świeżo, na gorąco, czy mogłaby Pani po zawodach w Lahti, bo o tym tutaj mówimy, czy mogłaby Pani się podzielić szczegółami tego wydarzenia?
Jeszcze jestem pełna emocji, pod wrażeniem tego, co się wydarzyło, ale emocje już opadają i powoli dociera do mnie to, że zostałam podwójną mistrzynią świata w swojej kategorii wiekowej na dystansie 5 i 10 kilometrów. Tym bardziej mnie to cieszy, że zrobiłam to w kolebce, w miejscu, skąd wywodzi się Nordic Walking, ta dyscyplina sportowa, której poświęcam teraz cały swój czas, która mi sprawia największą przyjemność i chciałabym ją polecić wszystkim. Mistrzostwa w Lahti były zorganizowane naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Sędziowie byli najlepsi, jakich do tej pory spotkałam, gdzie oceniali naszą technikę, naszą prawidłowość chodu, dając nam ostrzeżenia. Tym bardziej mnie to cieszy, że nie otrzymałam żadnego pouczenia, żadnego ostrzeżenia, a wręcz przeciwnie, otrzymywałam pochwały od sędziów za bardzo dobrą technikę. Także tym bardziej się cieszę i powoli, powoli dociera do mnie to, co osiągnęłam, tym bardziej, że było to moim marzeniem. Nie ukrywam, na to złożyło się wiele rzeczy, wiele sytuacji, wiele treningów, wiele wyrzeczeń, tym bardziej, że trenuję tylko po pracy, ale udało mi się, osiągnęłam to. Ja, prosta dziewczyna ze wsi. <laughs>
Mistrzostwa Świata to jest już takie coś, do czego dochodzi się jakby latami. I chciałbym zapytać o Pani drogę właśnie do tego sukcesu, bo wcześniej tutaj no, mieszkańcy powiatu suskiego i nie tylko mogli Panią widzieć startującą między innymi w zawodach biegowych i gdzie Pani również zajmowała miejsca na podium, czego przykładem jest kilkudniowy wstecz bieg na zaporę. Tam też się widzieliśmy i tam też Pani zajęła miejsce na podium. I chciałbym zapytać właśnie, czy mogłaby Pani opowiedzieć o swojej właśnie takiej sportowej drodze, drodze do sukcesu, do tego sukcesu, który Pani osiągnęła?
Dla mnie osobiście sukcesem jest to, że wychodzę na zewnątrz, wychodzę na łono natury, gdzie uprawiam różnego rodzaju sport, bo nie zaczynałam kiedyś od Nordic Walking. Zaczynałam od karate, trenowałam przez dłuższy czas z mężem razem karate trenowaliśmy, gdzie zdobyłam brązowy pas. Ale nie dawało mi to takiej satysfakcji i spełnienia tego, co chcę robić i takiego poczucia dla mojego organizmu, żebym czuła to, co chcę. Więc oddałam się właśnie bieganiu, co też odnosiłam bardzo dużo sukcesów też i też przez kilka dobrych, pięknych lat trenowaliśmy razem z mężem, biegałam, odnosiłam sukcesy, czego przykładem są moje medale, moje trofea, a jest ich troszkę dużo.
Imponująca ilość.
Więc, ale to nie zamyka mojej takiej próby, chęci doświadczenia czegoś innego, jakichś innych dyscyplinach sportowych, więc nadarzyła się okazja, były zawody Majka Days Grand Fondo w Myślenicach, zawody kolarskie, gdzie stwierdziłam, że skoro biegam, skoro mam jakąś tą kondycję, no to spróbuję, wystartuję sobie. I też odniosłam sukces w swojej kategorii, uzyskując pierwsze miejsce, stawając również na podium, otrzymując koszulkę lidera w kolarstwie, no to jest to niezwykłe osiągnięcie. Ale to nie było to, więc dalej poszukiwałam czegoś, co by mi dawało więcej satysfakcji, gdzie mogę trenować na zewnątrz, gdzie mogę wyjść po pracy, bo mogę trenować tylko po pracy, gdzie mam ten kontakt z przyrodą, gdzie słyszę zwierzęta, słyszę śpiew ptaków, gdzie mogę po prostu wydobyć z siebie to, co potrafię i to, co jest dla mnie najpiękniejsze, czyli po prostu natura. No i szukając, szukając, znalazłam właśnie dyscyplinę sportową Nordic Walking. Najpierw czytałam, dużo czytałam na ten temat, a później zaczęłam to właśnie wdrażać w realia. Trenowałam sobie wychodząc na nasze tutaj szczyty i stwierdziłam, że faktycznie mówią prawdę, czyli że Nordic Walking angażuje nam 90% partii naszych mięśni, czego nie daje mi żaden inny sport, nie dawał mi żaden inny sport, ani kolarstwo, ani bieganie, ani pływanie, ani karate. I w Nordic Walking znalazłam to coś, to sedno, w którym po prostu chcę już do końca się rozwijać. I trenowałam sobie przez kilka lat, uzyskałam tytuł instruktora Nordic Walking, zresztą razem wspólnie z mężem. Organizowaliśmy nawet jakieś tam programy dla seniorów, dla dzieci, dla młodzieży, co też zdało relacje i podoba się to ludziom.
Ale jednak jeszcze w mojej okolicy mniej. Więc dlatego myślę, że jak im więcej się o tym będzie mówiło, im więcej się będzie mówiło o tych pozytywnych korzyściach, bo Nordic Walking jest dla każdego, w każdym wieku i na każdą porę. Ubierasz buty wygodne, bierzesz kijki, wychodzisz i trenujesz. Więc jest coś piękniejszego? Dla nas sukcesem to już jest to, że wychodzimy i że żyjemy i że możemy się poruszać. To jest dla mnie najcenniejszym sukcesem.
Mhm. Rozumiem. A może ma Pani powiedzieć, jak wygląda Pani dzisiejszy taki trening codzienny po prostu?
Bardzo prosty. Trzeba po prostu chcieć. Trzeba się zmobilizować, chcieć wyjść. Przyjeżdżam z pracy, odpocznę sobie i następnie wychodzę na swoje szczyty. A mieszkamy w przepięknym rejonie, bo Beskid Makowski to jest naprawdę dla mnie cudo, perełka na treningi. I właśnie takim moim marzeniem byłoby, aby kiedyś tu powstał jakieś zawody właśnie Nordic Walking, bo wokoło mamy i Koskową Górę, i Makowską Górę, i Bieńkowskie Działy tak zwane. Więc mam gdzie trenować. Tym bardziej są to trudne tereny, bo są górki, co też ułatwiło mi ten mój sukces w Lahti, bo tam była trudna trasa, były właśnie dużo przewyższeń, a ja tu ćwiczę właśnie na takich właśnie przewyższeniach. Są to strome podejścia, są to równe, są to wypłaszczenia, czyli taki styl alpejski. I to mi ułatwiło właśnie w dojściu do tego, co dzisiaj mam.
Mhm, czyli tutaj są takie sprzyjające warunki.
Tak.
No może rzeczywiście uda się kiedyś zorganizować tutaj jakieś takie zawody. Chciałbym jeszcze Panią zapytać o plany na przyszłość. Chodzi mi o te plany takie sportowe.
Nie ukrywam, że takim największym planem sportowym byłoby jechać za rok do Lahti i powtórzyć to, co teraz zrobiłam. <laughs> Ale kolejnym planem takim sportowym byłoby dla mnie to, aby zachęcić ludzi do sukcesu, czyli do tego, żeby chcieli ze mną wyjść na trening, zrozumieli, że dla nich sukcesem to jest to, że mogą codziennie trenować, uśmiechać się do siebie, rozmawiać ze sobą, co widzę trenując z seniorami w gminie Sułkowice, gdzie na takie nasze spotkania przychodzi średnio 40 osób. Ze sobą rozmawiamy, ćwiczymy, kończymy trening z radością, z wielkim optymizmem, bo pozostawiamy te nasze troski gdzieś tam daleko.
No my zachęcamy wszystkich do udziału właśnie w takich treningach z Panią Gabrielą. Ja bardzo Pani dziękuję za tą rozmowę i jeszcze raz gratuluję tych wszystkich sukcesów, które Pani osiągnęła, bo jest tego naprawdę imponująca ilość.
A Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka Rozmów Powiatu.
Dziękuję serdecznie.